Witam się z Wami dziesiątego kwietnia, w lany poniedziałek. Pokażę Wam dzisiaj, jak borówki moje wyglądają w trzecim roku uprawy. Możecie sobie zobaczyć na przykładzie Bluecropa, jak to wygląda. Takie piękne szyszki. Mieliśmy ostatnio przymrozki rzędu minus sześć, nawet minus siedem w nocy. No i całe szczęście, nic tutaj się nie stało. Mam nadzieję, że uszkodzeń nie będzie mrozowych. Okazałość tego krzaka no, jest bardzo piękna. Możecie sobie zobaczyć, ile tych owoców będzie w tym roku. Tak jak mówię, pierwszy rok ściąłem całkowicie. Drugi rok dałem sobie czas na odbudowanie tego, tego krzewu. Zostawiłem pięć sześć pięknych pędów. W tym roku przyciąłem i, i liczę na, na potężne zbiory. Tak samo ta reszta cała też to jest Bluecrop. Tutaj również Bluecrop. Nie ma co oszczędzać sobie. A ten jest akurat posadzony w zeszłym roku na wiosnę. Spartan. Też przycięty, ale widzę, że zaczyna chyba chorować. Będzie trzeba coś z nim zrobić. Jeszcze zobaczymy co. Też został przycięty dosyć krótko. A tutaj jest e, też Bluecrop, ale trzeci rok w donicy. Próbowałem go odratować. Jak na razie idzie mu dobrze. Przesadzę go teraz na dniach. Akurat nie było za bardzo pogody na takie rzeczy. No i też jestem po pierwszej wertykulacji. Po trzech latach tego trawnika dużo mchu się udało wyciągnąć. Mocno za-, zamszony był ten trawnik. Gdzieniegdzie szykują mi się dosiewki. W tym miejscu akurat ciągnąłem sobie też e, rurę do, do hydroforu, żeby mieć na stałe ze studni wodę jakąś pociągniętą. Nawóz poszedł już w zeszłym tygodniu, fajnie przed deszczami. No dzisiaj jest akurat też taki dzień, że będę robił opryski. Ochronę, ochronę roślin zastosujemy. Te pąki, jak widać, już są też nabrzmiałe.
Tu wam lepiej pokażę. Akurat to jest śliwka. Ona nie za bardzo ucierpiała, ale tu macie na przykład gruszę. I gruszy, po gruszy widać, że te przymrozki minus sześć no coś tutaj pouszkadzały. Widać to ewidentnie. Jak przyjrzymy się, no to widać, że te pąki, one nawet są takie sztywne. Sztywne w dotyku. I widać też, że, że te mrozy no przyhamowały tą wegetację, bo był taki okres, no dobry tydzień czasu po piętnaście stopni i tak ruszyło wszystko. Ale jak widać, no nie jest źle, nie jest źle. Dzisiaj to opryskamy. Tu jabłoń też. Gala. Miałem w zeszłym roku piękne jabło-, jabłka z tego. Bardzo smaczne. Tutaj dosadziłem ligola. Już widać, że ruszył. A tu mam e, Idareda chyba, z tego co pamiętam. Albo Jona Gold, Jona Gold. Tak, też w zeszłym roku no oberwałem wszystkie, wszystkie kwiatki. Nie dałem tym drzewom zaowocować. Jedynie na tamtej, na tamtej jabłoni zostawiłem na skosztowanie. Tak jak widzicie, no jest ok. A tutaj szpaler tych winorośli. Widzicie, że na pewno ruszyło, bo wszystko tutaj płacze. No i tak sobie uformowałem te, te winorośla. Podwójny gujot. Tu nawet tak się leje, że cały pieniek jest <laughs> mokry. Ale to dobrze, bo, bo wiem, że, że na pewno wegetacja ruszyła. No i tylko czekać na wiosnę, tak? Żegnam się z wami, bo robota nie zając.